No więc chciałam pojechać z dziewczynami na tak zwaną śmieciową górkę, jak to mówi moja koleżanka. Eee, do parku takiego. Ale okazało się, że brama tam była zamknięta, e, bo tam trzeba przejechać przez em, pa- parking od pływalni. I ta pływalnia była zamknięta, więc podejrzewam, że do samego parku da się dojść, bo tam jest brama inna. Ale e, było zamknięte, więc nie chciałam tam stawać i, i kombinować i tego. Lena, na chodnik zjedź! Hej, dziewczyny, prosto jedziemy! No więc e, pojechałam sprawdzić, będąc bardzo nieprzekonana, pojechałam sprawdzić, e, jak wygląda sprawa. Tu, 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 chodźcie, tu. Lena, tu. Lena, tutaj, chodź. Pojechałam sprawdzić, jak wygląda sytuacja w People's Parku. People's Park to jest największy... O, o, o. Największy e, park w Waterford.
Mami!
E, I byłam bardzo nieprzekonana do, do tego pomysłu, ponieważ e,
Jeden, jeden babek, kwiatek i dziadek.
to włóż do koszyczka.
Ja one brudne.
No to, no to trudno.
Weź je trzyma.
Nie, kochanie, włóż do koszyczka. Więc y, pojechałam, będąc nastawiona na to, że raczej, raczej się tu nie zatrzymamy, ze względu na pewnie na ilość ludzi. A powiem wam szczerze, że wcale nie jest tak źle. Jest trochę ludzi, jeżeli owszem, jakby jest kilka osób, to, to nie mogę powiedzieć, że nie. Y, ale to nie jest tak, że jest tutaj mega tłum i, i, i na placu zabaw mnóstwo osób. Także myślę, że nawet na plac zabaw sobie pójdziemy. Także masakra, w ogóle nie sądziłam, totalnie nie sądziłam, że tu się zatrzymam, a jednak patrzcie. Lili mamę kręci. Uhuhu! Ale ostrożnie, ostrożnie.
Moja kolej. Moja kolej.
No, a teraz co, Lena nas kręci?
Tak.
No to dawaj.
Mustej.
No to kręć nas.
Proszę.
Ja mam was kręcić? Lili, trzymaj się. Uuu! I teraz moje dziewczyny się bujają. Jedna na jednej huśtawce, druga na drugiej huśtawce. Tak? Jezu, Lena, nie tak wysoko! Ty się nie boisz?
Nie?
Nie! Wcale? Dzieciom nie potrzeba dużo. Tylko taki o, taki, taka altanka.
You catch me. Yes,
I one są szczęśliwe i biegają w kółko i są szczęśliwe. <laughs> Dzisiaj mamy na obiad wrapy. Pokaż, Lena, co masz na obiad. Pokaż.
Kurczak, sosik, kurczak.
Wrapa, sałatę, pomidora, ogórka, tak?
Nie, nie!
Ty nie masz pomidora.
Nie, ja nie lubię.
A tutaj właśnie jest etap tworzenia, także zaraz będziemy tworzyć dalej. Zrobiłam e, porządek na ogrodzie, to znaczy zaczęłam od skoszenia trawy i po skoszeniu trawy okazało się, że wyszła cała, e, całe konfetti, które e, Tomek puścił kilka miesięcy temu, więc będzie trzeba je pozbierać po prostu, bo mieliśmy nadzieję, że wciągnie je kosiarka. Tutaj się zrobiło klepisko pod trampolino. Dałam ci ja tę łyżeczkę. Także ym, z mojego pięknego porządku... Lena!
A put twój papier.
Z mojego pierwszego porządku e, nie wyszło nic.
Papier będzie na plecy.
A teraz będziemy jeść... E, teraz Lena, weź to. Teraz będziemy jeść kolację i szykujemy się do spania, więc widzimy się jutro, albo pewnie widzicie się z Tomkiem, bo ja jestem w pracy jutro do siedemnastej trzydzieści, więc e, jak zanim ja wrócę do domu, to dziewczyny już śpią. Więc... E, więc e, widzimy się pewnie, widzicie się pewnie z Tomkiem jutro albo... Znaczy, zobaczymy, co będą robić, bo nie wiem, co będą robić, nie wiem, co Tomek zaplanował. Nie przyklejamy, tylko będziemy kłaść, bo to jest taka zabawa na kilka razy. Na żółtej kropce, Lili, na żółtej kropce żółty pompon.
Nie, mami.
Taką zabawę właśnie podpatrzyłam na stronie jednej, na Facebooku. E, także tam, gdzie jest żółty pompon, no i to żółty, tam, gdzie jest żółta kropka, to żółty pompon.
No.
Tam, gdzie jest zielona kropka, to zielony pompon i tak dalej.
No.
Tak! Taką zabawę, żeby troszkę zająć dziewczynki, wymyśliłam. Czy podpatrzyłam? <laughs> Nie wymyśliłam, popatrz, podpatrzyłam. Bardzo proste. Można zrobić co się chce. Tak naprawdę to nie muszą być pompony. Wygląda cudownie. Miałam kitkę dzisiaj, ale Elena mi porwała gumkę. To nie muszą być pompony, to może być coś innego, to mogą być jakiekolwiek inne, to mogą być klocuszki, tak, cokolwiek. To mogą być dowolne, dowolne rzeczy. Także to jest kolejny pomysł na zabawę z dziećmi podczas koronawirusa.
Ready, mommy.
Zrobiłam jeszcze zakupy e, i kupiłam chusteczki antybakteryjne.
Mami.
E, podążyłam za modą. Także zrobiłam takie zakupy obiadowe, bo e, cała reszta, bo cała
Już wyjmij ten chlebek stamtąd.
Emma Sophie.
reszta e, rzeczy jest dobra. Cała, cała reszta, cała reszta yy, rzeczy, w sensie na obkład, obkład chlebowy i tak dalej jest dobra.
Ja lubię ciepły
Tylko po prostu, tylko po prostu jest, yy, skończyły nam się obiady.
Nie, tych teraz nie będziemy.
Więc pokupowałam, to kupiłam właśnie zupę robię, o, zobaczcie.
Mogę ci dać te parówki. Najpierw trzeba zjeść te.
Do talerzy poproszę.
Właśnie będę robić zupę ogórkową, także będę robiła zupę ogórkową. Bo chciałam zrobić jedną zupę ogórkową, znaczy chciałam jedną zupę zrobić, ale pani mi nałożyła taki wielki płat tych, tych żeberek, więc będzie kapuściak, będzie ogórkowa i może zupę pomidorową jeszcze zobaczę. Także ja rozpakowuję dalej zakupy, robię zupę i działamy. Moja mama nagrała dla dziewczyn właśnie filmik, gdzie opowiada im bajkę, więc będziemy mogli puszczać ten filmik, jeżeli mi się ta bajka spodoba. Bajka na czerwonym kapturku. Mam nadzieję, że jest bez um, drastycznych szczegółów, bo wiem, że jest kilka wersji tej bajki.
Ale słuchajcie i nie gadajcie.
Jest taka wersja, która jest drastyczna, jest taka wersja, która nie jest drastyczna, więc mam nadzieję, że to jest ta niedrastyczna wersja. <laughs> Także dziewczyny słuchają, także cieszą się, że baba im opowiada bajkę. A my robimy obiady. Tu jest jeden obiad, tu jest drugi obiad. Robimy z dziewczynami właśnie e, takie pirackie książeczki kupiłam.
Masa brzuszek nie boli brzuszek mamy.
E, I robimy pirackie książeczki, także e, mamy zadanie z dziewczynami na ogarnianie.
Pisa and pisa. Pisa.
Proszę bardzo, już ci daję. O, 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 o. Proszę. I teraz sprawdź, kto dostanie taką fajną, taką fajną łódź. Tu musisz jechać po linii.
Ta?
Tak, po linii, no.
Ten?
No, obojętnie które, może zacznij od tego.
Um, te, tego.
No, no to zacznij od tego. No, piesek przyszedł do pana doktora?
Tak.
I co, i pa-, co pani doktor powiedziała?
E, chodź, chodź, chodź na tatka.
No i co, ma zostać z panem doktorem?
Tak, her, her, her have today passion.
A, piesek ma kaszel. Oj, ty też masz kaszel, no. Lili, będziesz badać pieska? No to zbadaj pieska. Coś. No więc um, po ostatnim zdjęciu, które wrzuciłam na Instagram i na Facebooka, e, właśnie, że dziewczyny bujały się na huśtawkach i były e, i były i były e, na huśtawkach, były na placu zabaw, e, to zresztą widzieliście, e, to dostałam informację, że na metalu i tak dalej, e, niestety, ale wirus utrzymuje się nawet do czternastu dni, więc tym razem pojechaliśmy do lasu, <laughs> gdzie nie ma żadnego metalu i e, gdzie nie ma w ogóle ludzi. Nie, totalnie, to, to są, zostały dwa samochody na podjeździe. Tomek zaraz wpadnie do wody, zaraz wam pokażę. Uwaga. Tomek!
Ale las wtedy mi się podoba.
No połóż rowerek, połóż.
Połóż rower i chodź. Tylko Lili, czapkę sobie podnieś. Lena weszła do wody. Lenciu, gdzie ty jesteś?
Fajnie?
Lili! Zejdź z rowera. I Lena robi buju, buju. Ale fajne to miejsce. <laughs> Ale fajne tutaj to miejsce. Słuchajcie, takie świetne miejsce. To się nazywa Mountain coś tam lub. Jak będziemy wychodzić, to jeszcze wam pokażę dokładnie tablicę informacyjną. Ale takie super miejsce. Naprawdę świetna sprawa, żeby właśnie pójść sobie na spacer, żeby sobie spędzić czas. Prawda?
No.
<laughs> O, a to, Lena, tylko nie za głęboko, ej.
Nie tak głęboko, nie za głęboko, bo woda może do kaloszek lecieć.
Nie za głęboko, żeby ci woda nie weszła, nie wleciała górą do, do kaloszy. Co, Lili, też chodzisz do wody? Nie, Lili się boi. No więc e, to miejsce nazywa się Mountain Grove Loop. E, I to są, ogólnie to są cztery kilometry, właśnie takim pięknym, pięknym lasem. Lena mi coś tutaj marudzi. Co marudzisz?
Woda.
No, to jesteśmy, tak Lenciu? Jesteśmy?
Huh?
Fajnie jest? Fajna? Tak, Lileczka! O, taka woda jest. Słuchajcie, naprawdę jestem zachwycona, jestem zachwycona miejscem. A powiedziała mi o nim moja koleżanka, więc bardzo dziękuję Marice. No, ona tego nie zrozumie, bo ona jest Irlandką. Chodź, Lenciu. Także my idziemy dalej i zobaczymy, co tam dalej za nas czeka. No więc z wózkiem zdecydowanie tutaj taki tip dla wszystkich osób. Z wózkiem tutaj na pewno się nie da pójść, ponieważ jest strasznie wyboiście. Trzeba przejść mostek, który, przez który wózek by się raczej nie zmieścił. Więc z wózkiem na pewno nie. Natomiast jak my tutaj idziemy z biegówkami, to jak najbardziej, jak najbardziej, czy pieszo, czy z biegówkami. A latem tu powinno być jeszcze ładniej, bo tata właśnie, Tomek się właśnie bawi i tata robi trawą, wiesz, dźwięk. Chodźcie, jedziemy, dziewczyny. E, także latem to powinno być jeszcze ładniej, także może tu przyjedziemy na jakiś piknik, jak będzie lato. A Tomek się właśnie bawi. Jak Lena zaczęła, jak chłopiec się buja i też zapragnęła się pobujać, także teraz buja się właśnie na takiej linie. Ja tylko mam nadzieję, że ta lina wytrzyma, że ona się nie zerwie. To byłby dramat, jakby Lena wpadła tutaj do wody.
Zrób zdjęcie, żeby tam wysłać.
<laughs> Tu dla zainteresowanych tak wygląda e, mapa przejścia tego. Mam wrażenie, że można było jeszcze iść troszeczkę inaczej. Mam wrażenie, że my poszliśmy tutaj, tu i potem tu w dół, a tu jeszcze można iść dalej prosto i tu można cały las obejść. Także można iść dużo dłuższą trasą, my poszliśmy krótszą, ale i tak jest fajnie, tak teraz ładujemy dziewczyny do auta. Wracamy, dziewczyny dostaną owoce w aucie. Lena, pokaż co masz.
Chowamy do auta.
Lena ma trawę. Będziesz o niej grała? <laughs>
No.